Mam tu taką wieżę, że jak to się nie przewróci, to ja będę w szoku. Mam tego mnóstwo i powiem Wam szczerze, że ja nie wiem w ogóle, czy, czy to są wszystkie książki. Jakby patrzę już na te półki i zaczynam się dosłownie gubić, mimo tego, że ja zapisuję wszystkie książki, które kupuję i wszystkie, które dostaję, żeby właśnie wiedzieć, co dokładnie mam Wam pokazać w book haulach. Ale powiem Wam szczerze, że patrzę na te książki i nie wiem, czy to jest wszystko. Mogłam czegoś nie zapisać, bo i tak znalazłam kilka, których nie zapisałam, albo nie pamiętam, czy Wam je pokazywałam. Także tak, witajcie na kanale Podskarbnica. Lecimy z book haulem listopada. Tak, najpierw Wam pokażę te książki, które dostałam i jest tego sporo, a potem Wam pokażę te, które kupiłam, bo tego też jest sporo, bo w tym miesiącu po prostu poszalałam. Wiecie, tak się rozglądam, bo nie jestem pewna, ale no już trudno. Poprzestawiałam po prostu książki znowu ostatnio, bo już mi się nic nie mieści i dlatego nie mogę znaleźć wszystkiego i jakby nie, no nie jestem pewna, ale większość na pewno mam. Także zacznę od tych dwóch książek. To są książki, które dostałam, nie wywróć się. I właśnie nie mam zielonego pojęcia, czy ja Wam je pokazywałam. Nagrywam i tutaj, i nagrywam na TikToka, i coś tam na Instagram i po prostu i mieszam się już z tym ostatnio. Końcówka roku jest jakaś taka um, zagmatwana. Icebreak- Icebreaker. Icebreaker, um, Icebreaker, nie pamiętam właśnie, czy Wam pokazywałam, wydaje mi się, że nie, ja to chyba dostałam w listopadzie, nie w październiku. To jest książka od You and Ja i to jest młodzieżówka queerowa o dwóch chłopakach, którzy um, no gdzieś tam, wiecie, zaczynają czuć coś między sobą, mimo tego, że teoretycznie nie powinni. E, to są e, chłopacy, którzy grają w jednej, chyba w jednej drużynie, chyba nie w przeciwnej, tylko w jednej drużynie um, hokeja na lodzie. Um, no i wiecie, to środowisko, przynajmniej według tego, co ja tutaj rozumiem z tej książki, jest takie, wiecie, nie? Konkretne. Um, osoby o innej orientacji nie są tam mile widziani, więc oni gdzieś tam na przekór wszystkiemu, na przekór tego, co sami wiedzą i myślą, um, no znajdują między sobą uczucie. Ja jeszcze jej nie czytałam, ale powiem Wam szczerze, że mam szczerą ochotę, tym bardziej, że Icebreaker jakoś tak, ja wiem, że hokej niekoniecznie się kojarzy z zimą, natomiast mi się kojarzy z zimą, więc myślę, że chciałabym jeszcze niedługo spróbować, bo mam ochotę. No to jest taki, wiecie, troszeczkę enemies to lovers, bo oni są konkurentami, um, nie lubią się w każdym razie, gdzieś tam, wiecie, ta nienawiść wynika z tego niezrozumienia, co do siebie czują i tak dalej, więc gdzieś tam tu enemies to lovers, takie, wiecie, no na, na przekór całemu światu i tak dalej. Jestem po prostu ciekawa, tym bardziej, że widziałam kilka opinii, że podobno jest bardzo dobra, a to też raczej jest cienka książka, nie ma tu jakoś mega dużo um, stron, więc wydaje mi się, że się szybko przeczyta i muszę ją sobie zostawić gdzieś na wierzchu, żeby po nią niedługo sięgnąć. I kolejna rzecz, którą też muszę niedługo przeczytać, to jest nasz pierwszy rok od Marcela Mossa, czyli drugi tom naszego ostatniego miesiąca, a chcę ją szybko przeczytać, dlatego że ja tą pierwszy dałam mojej siostrzenicy i po prostu jej obiecałam, że jak tą przeczytam, to jej ten też dam. No bo ta książka była spoko, ten pierwszy tom, natomiast to była taka typowa młodzieżówka nie dla mnie. No jakby, wiecie, jakbym ją czytała dziesięć lat temu, to pewnie byłabym zachwycona, ale teraz już niestety inne rzeczy mnie jarają, więc No stwierdziłam, że po prostu jej oddam, bo ona jest dziesięć lat, właściwie to dwanaście ode mnie młodsza, więc jest szansa, że jej się bardzo spodoba. No i po prostu obiecałam, że przeczytam tą pierwszy i jej oddam. Tą też dostałam, tylko że tą od wydawnictwa Filia. No i tutaj nie do końca wiem, co się dzieje. Um, to jest drugi tom, więc też nie bardzo chcę Wam spoilerować fabułę. Natomiast w pierwszym mamy chłopaka, który bardzo mocno Um, cierpi po stracie matki, w związku z czym wpada w różnego rodzaju używki i ojciec em, proponuje mu, żeby się udał do hospicjum, żeby gdzieś tam tam zaznał, wiecie, tego smutku i żalu na co dzień z nadzieją, że on po prostu wyjdzie na ludzi, tak, że jakby, wiecie, wyjdzie z, tej, z tego doła, w który wpadł po utracie matki. No i on tam się zakochuje, oczywiście zmienia mu się życie. Tom pierwszy jest strasznie podniosły i trochę nad wyraz i jest poruszony bardzo dużo trudnych tematów, a jednocześnie są tak troszeczkę, wiecie, podotykane, a nie faktycznie, wiecie, zagłębione. W związku z tym ja czułam taki trochę niedosyt ty-, przy tym tomie pierwszym, ale jak się wydawnictwo do mnie zgłosiło, czy mam ochotę na tom drugi, to stwierdziłam, że pewnie, że chcę przeczytać, zobaczymy, co tutaj będzie, no i po prostu jak przeczytam, to oddam siostrzenicy. Kolejna książka, którą dosłownie przed chwilą otworzyłam, ale to wynika z tego faktu, że po prostu czekała kilka dni, aż ją otworzę. To jest nowość od Albatrosa, tu będzie trochę książek od Albatrosa i wszystkie są niesamowicie piękne, wszystkie. No to jest Chłopiec, Kret, Lis i Koń. Historia animowana. Tu jest napisane, że ten pan autor razem z przyjaciółmi nakręcił film o chłopcu, krecie, lisie i koniu, o ich podróży i o tym, jak chłopiec poszukuje domu. Ta książka jest o tym filmie. Ja nie wiem, czy to faktycznie jest film animowany i tutaj mamy po prostu jakieś takie, wiecie, urywki z tego filmu. Natomiast książka jest wydana absolutnie przepięknie. Ja generalnie grałam siedem lat w swoim życiu na pianinie, w związku z czym jak tylko widzę um, nuty, to po prostu mi się cieszy słońce. No i tak Wam tylko na szybko pokażę, tutaj mamy właśnie takie kadry um, z tego filmu i jakiś taki tekst. No książka wygląda przepięknie, jeszcze nie wiem jak z treścią, ale wiecie, no ja mam synów w domu i po prostu jak też się wydawnictwo zgłosiło do mnie, czy ja bym chciała ją zostać, dostać i zobaczyć i pokazać, no to się zgodziłam, bo wygląda przepięknie. Um, I mam szczerą nadzieję, że treść nam się bardzo spodoba i po prostu, że moje chłopaki też się zachwycą, bo ja jestem zachwycona. Wydaje mi się, że to jest idealna książka, nie wiem jak z treścią, ale z tego co widzę na pierwszy rzut oka, wydaje się być idealna na właśnie prezent pod choinkę, bo jest piękna, łatwo się czyta um, i z tego co rozumiem ma być wzruszająca historia, no bo tutaj mamy taki dopisek, dom to nie zawsze jakieś miejsce, prawda? Wiecie, wydaje się być taka głęboka i jednocześnie, o, tu mamy drugą stronę. Jednocześnie um, no jestem strasznie ciekawa. No na pewno ją niedługo przeczytam, bo te, te takie właśnie książki, które mają mniej tekstu, no to ostatnio sięgam po nie po prostu, żeby gdzieś tam nadrobić sobie to wszystko i zobaczyć. Jestem strasznie ciekawa. Naprawdę, naprawdę jestem strasznie ciekawa tej pozycji. Następna od Albatrosa to Bombka. O dziewczynkach, które odmieniły święta i z tego co rozumiem, to to jest historia, w której święty Mikołaj jest kobietą albo dziewczynką. Chyba dziewczynką, bo to też jest książka dla dzieci. Um, taka, wiecie, ładna wydana. Ta jest bez ilustracji, to jest po prostu tekst. Mamy taką wklejkę, także też fajnie, bo gdzieś tam w klimacie. Um, no i um, o, Tak wygląda, nie ma żadnych ilustracji w środku, także też jestem jej ciekawa, jeszcze oczywiście też treści nie znam. E, widziałam, że ona jest normalnie, wiecie, stoi sobie w Empiku na półkach, także jak ktoś jest zainteresowany, to może sobie zobaczyć, jak to wygląda. Um, ale okładka mi się strasznie spodobała i stwierdziłam, hej, też spróbuję, w ogóle tu się świeci brokacik, nie wiem, czy to widać. Ale stwierdziłam, że na święta w sam raz um, spróbujemy sobie przeczytać. I następne dwie od Albatrosa to Mam na imię Jutro i to jest też książka z tej takiej butikowej e, serii. Jak widać, coś tu będzie związanego z psem. Ja jeszcze oczywiście jej nie czytałam. Um, czytałam ostatnio od Albatrosa Kozła Ofiarnego, ale to Wam powiem o tym więcej w podsumowaniu, czyli w następnym filmie. Także dostałam Mam na imię Jutro od Albatrosa. Dostałam od Albatrosa jeszcze Galateę, ale jej nie mam w ręce. Mówiłam o niej w poprzednim filmie, bo ją pożyczyłam mojej siostrzenicy, żeby sobie przeczytała, bo strasznie mnie, strasznie mnie wzruszyła tamta książka. I dostałam Północ w Everwood i też jestem strasznie ciekawa. Ona jest, jakby wiecie, wkomponowuje się w tą serię butikową, natomiast to nie jest książka tej samej serii. Ona ma taką troszeczkę bardziej zintegrowaną okładkę i ja oczywiście też jej jeszcze nie przeczytałam. Postaram się ją przeczytać tej zimy, bo ona właśnie ma taki zimowy klimat, ale widziałam w internecie, że ludzie ją porównują do Cyrku Nocy. Do Cyrku Nocy, którego ja też jeszcze nie czytałam i on jest niedostępny teraz w Polsce, w sensie jest, ale w takich cenach że kosmicznych, że ja wolę po prostu wydać tą samą cenę i mieć oryginał nowy um, po angielsku i chyba sobie kupię, po prostu już gdzieś tam znalazłam w kilku aukcjach i chyba sobie kupię właśnie Cyrk Nocy, ale jestem jej strasznie ciekawa, bo z tego co ja wiem, to Cyrk Nocy jest strasznie klimatyczną książką i niekoniecznie historia się wszystkim spodoba czy fabuła, ale podobno klimat jest niesamowity i z tego co rozumiem, to tutaj też, więc ja jestem jej ciekawa, domyślam się, że tu będzie coś takiego baśniowego, właśnie może mrocznego, jakieś takie, wiecie, tajemnice, no i ta zima, myślę, że będzie w sam raz. Ja po prostu dosłownie nie mogę się doczekać, aż wypadnie nam pierwszego grudnia i rzucę wszystko, co czytam i zacznę czytać same zimowe książki. Przynajmniej taki mam plan, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale też jest wydana, wydana jest przepięknie. Ja mam po prostu wrażenie, że każda książka od Albatrosa nadaje się na prezent. Naprawdę. E, także w ciemności nocy czai się magia. Ja jestem jej bardzo ciekawa, też ją muszę zostawić gdzieś na wierzchu i po prostu um, za, zimą się za nią zabrać. Następnie to jest Jedno Jamie'ego Olivera. Też nie pamiętam, czy Wam pokazywałam tą książkę, już naprawdę mi się wszystko miesza. To jest książka kucharska, także może coś dziwnego tutaj u mnie, natomiast stwierdziłam, że absolutnie chcę i sama się zgłosiłam do wydawnictwa, czy zechcą ze mną podjąć tutaj współpracę przy tym tytule, bo byłam nią strasznie zainteresowana, dlatego że no ja raczej gotuję w domu, w sensie ja gotuję, ale ja gotuję raczej takie, wiecie, stałe posiłki, mniej więcej w kółko to samo, w związku z tym, że moje dzieci są strasznie wybredne. Jak byli mali, to jedli wszystko, dosłownie wszystko, a teraz po prostu ledwo cokolwiek, więc ja w kółko gotuję to samo, żeby oni w ogóle jedli. Um, ten starszy zaczyna jeść ostatnio więcej, ten mniejszy jeszcze mniej. Um, natomiast no po prostu, wiecie, zaczęłam się już nudzić tymi kotletami w kółko i tak dalej.
Więc stwierdziłam, że to będzie idealne, wiecie, idealna książka do tego, żeby wypróbować coś nowego, dlatego że po pierwsze przepisy są proste, to są takie dana jedno, dania jednogarnkowe. Co prawda tutaj najczęściej jakby ten pan Jamie Oliver używa takiego, wiecie, specjalnego garnka, który można położyć i na piec, i wsadzić do piekarnika, którego ja nie mam, więc w moim przypadku używam kilku garnków bądź patelni i co tam robię, ale robiłam według przepisu, chociaż tam kilka rzeczy sobie, jeden przepis dopiero um, sprawdzałam, kilka rzeczy sobie zmieniłam, bo ja zawsze gdzieś tam dostosowuję do tego, co mam w domu, żeby faktycznie nie latać i nie kupować wszystkiego dokładnie, ale byliśmy zachwyceni, było pyszne. Nie wiem, czy teraz znajdę. Yy, mięso robiłam w każdym razie. No ale chciałam Wam pokazać, jak książka wygląda. No wygląda tak, że mamy wielką ilustrację dania, która wydaje się być taką autentyczną ilustracją, a nie, wiecie, jakąś taką um, wypucowaną ze sztucznego jedzenia. Tu mamy zdjęcia składników, no i tu mamy oczywiście gdzieś tam um, przepis. I naprawdę jak przeglądałam, to one się nie wydają, wiecie, nie są najprostsze, tak? Natomiast wydają się naprawdę proste. O, tutaj mam zakładkę, poczekajcie, robiłam pieczonego kurczaka z papryką, um, tylko że ona tutaj była z pepperoni, co to była jakaś ostra papryka, no ja robiłam oczywiście dla całej rodziny, łącznie z dziećmi, więc użyłam po prostu zwykłą paprykę, więc na pewno byłoby jeszcze smaczniejsze z tym, z tą ostrą, no ale wiecie, nie chciałam um, poparzyć języków dzieci, um, bo one no nie jedzą ostrych rzeczy, także ja robiłam, to i było przepyszne. Dopiero jeden przepis zrobiłam, ale mam tą książkę w kuchni i po prostu będę sobie gdzieś tam co jakiś czas um, no różne rzeczy wy, wy, um, wybierała, szukała i po prostu robiła, bo naprawdę, naprawdę jest świetnie wydana. Ona też jest raczej droższa, bo to sto złotych kosztuje okładkowo, ona tak po siedemdziesiąt, po sześćdziesiąt chyba jest w Empiku, ale jest naprawdę solidnie wydana i naprawdę wydaje mi się, że to będzie fajna pozycja dla tych takich trochę zabieganych ludzi, którzy jednak chcą spróbować czegoś nowego w kuchni, bo na przykład są już zmęczeni. No i wydaje mi się, że te przepisy naprawdę są proste z tego, co przeglądałam, także polecam. Następna książka to Listy Noel. Powiem Wam szczerze, że się strasznie zastanawiałam. To jest książka od wydawnictwa Znak i Litera Nowa. I zastanawiałam się, dlatego że to nie jest typ, taka moja typowa literatura. Ostatnio oczywiście czytam więcej gdzieś tam takich romanso, erotyków i tak dalej. Natomiast um, stwierdziłam, że jednak spróbuję. Ta okładka jakoś tak też mi się świątecznie skojarzyła. Nie wiem, czy to się akcja będzie działa w grudniu. E, Na pewno jakąś jesienią albo może nawet zimą. I jestem ciekawa. Z tego co wiem, to tu mamy historię taką, że mamy tą Noel, taką kobitkę, która mieszka gdzieś tam i dowiaduje się, że jej ojciec umiera na raka albo ma raka, albo już umarł na raka. Teraz nie pamiętam, chyba umiera na raka i ona wraca do domu, do rodzinnego miasta i miała jechać tylko na chwilę, ale w wyniku jakichś tam różnych, wiecie, emocji, które na nią spadły i tego, jak jej się świat właściwie zaczął walić, ona zostaje w tym miasteczku i jednocześnie dostaje jakieś tajemnicze listy od kogoś, kto wydaje się bardzo dobrze ją znać. No i gdzieś tam jeszcze po drodze jakiegoś mężczyznę spotyka, nie? Także zastanawiamy się, kto te listy wysyła.
Czy to jest ten, którego spotkała, czy jeszcze ktoś inny i tak dalej. Ona odkrywa trochę na nowo siebie, bo mimo tego, że nie miała wielkiego kontaktu z ojcem, to, ta, to jego odejście bardzo nią wstrząsnęło. Więc mniej więcej taki mamy zaraz tej książki. Ja jeszcze jej też nie czytałam, też ją sobie zostawiam na zimę, bo ona mi taki, wydaje mi się, że to taki zimowy klimat będzie. Tu mamy jakieś takie um, śnieżynki. Nie jestem pewna, czy tu jest, czy to jest jakaś, wiecie, kontynuacja czegoś, bo tu mam seria z Noel napisane, musiałabym sobie sprawdzić um, dokładnie o co tutaj chodzi. W każdym razie dostałam ją właśnie od wydawnictwa, no i też zamierzam sprawdzić. I następna niesamowita i cudowna Malina, czyli Cuda Wianki Anety Jadowskiej. O tej książce już dużo mówiłam tutaj, tak, bo ja chyba robiłam... Nie, nie mówiłam dużo, tylko Wam ją pokazywałam. Przeczytałam ją już całą, ale o tym powiem <laughs> w następnym filmie. <laughs> Już się miotam. W każdym razie jest cudowna, absolutnie Wam polecam tą książkę. Uważam, że jest jeszcze lepsza niż tą pierwszy i um, no jest prześwietna. Najbardziej mi się spodobała historia Ruty, tak, ciotki, dopóki mu się ucho nie urwie. To chyba była taka najdłuższa, takie najdłuższe opowiadanie. Naprawdę jakoś tak trafiło do mnie, po prostu z każdej strony. I ta Ruta po prostu niesamowita i um, bardzo, bardzo mi się podobała i uważam, że tutaj wszystkie wpadły w punkt, bo przy pierwszej części niektóre mi się bardzo podobały, a inne mniej, w sensie tak wiecie, już tak okej, były spoko. A tutaj mam wrażenie, że każde było w punkt, a ta Ruta to już w ogóle była cudowna, także strasznie Wam polecam, naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Jeśli nie czytaliście tomu pierwszego i chcecie od razu się rzucić w drugi, to chyba też możecie, bo tam jakichś mega dużych spoilerów nie było, ale no, najfajniej byłoby czytać je po prostu po kolei, nie? Cudowne książki, naprawdę. I ostatnie dwie książki, które dostałam w tym miesiącu, a przynajmniej tak mi się wydaje, to są antologie samowydawców. I powiem Wam szczerze, na pierwszy rzut oka strasznie podoba mi się to logo. E, samowydawcy, czyli to jest taka... Oczywiście nic nie widać. Tu jest to logo i po prostu strasznie mi się to podoba, bo to są samowydawcy i oni trzymają to pióro. Nie wiem, kto wpadł na to logo, kto jest pomysłodawcą, ani kto je narysował, ale jest cudowne. Jakoś tak strasznie do mnie trafia. No i samowydawcy, bo to są po prostu autorzy, którzy bardzo chcą pisać i wydawać książki, ale nie wydają ich z wydawnictwem, tylko wydają je sami. I tu mamy, dostałam dwa tomy, dlatego że ten wyszedł jako pierwszy, czyli Własna ścieżka i jedną z tych autorek tutaj jest pani Kasiak. Ja te książki dostałam od pani Agaty Kasiak, czyli autorki Wiedźmy z Bronaczewa, Bronaczowa zawsze mylę, i Baśni w Wilczej Dolinie. Um, I ja tej jeszcze nie czytałam, a tą już czytałam. W P D F-ie ją już czytałam. Jeszcze Wam o tym nie mówiłam, no bo wtedy jak ją czytałam, to jeszcze wiecie, nie mogłam o tym mówić, natomiast ja już ją właśnie przeczytałam i teraz dostałam od pani Kasiak obie z dedykacją, żeby sobie, wiecie, je zobaczyć na papierze. Przeczytam ją pewnie jeszcze raz, a przynajmniej tak przejrzę. Ten tom pierwszy, tom drugi znaczy się, bo zastanawiam się, czy jakieś tam zmiany naszły pod, od tego, co ja dostałam. Ale powiem Wam, że generalnie fajna sprawa, jak um, jesteście na przykład początkującymi pisarzami i tak dalej, chcecie sobie sprawdzić, jak inni pisarze bez wydawnictw sobie radzą, to myślę, że to jest fajna sprawa. I tutaj motyw przewodni to jest zima, śnieg i tak dalej, ślady na śniegu, a tutaj nie jestem pewna, jaki mamy tutaj motyw.
Przy, przewodni, ale tutaj mamy tak, fa- fantasy, science fiction, historyczny, kryminał, groza, obyczaj, romans podróżniczo-przygodowe, czyli generalnie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja tutaj właśnie ten romans, nie pamiętam, kto to napisał, ale podobał mi się ten romans dosyć mocno. No i tutaj chyba jest to samo. Fantasy, historyczny, kryminał komediowe, horror, obyczajowe, przygodowe. Nie wiem, czy to jest dokładnie ta sama lista wy- z nazwisk. Wydaje mi się, że nie. Na pierwszy rzut oka widzę, że nie. Gdzieś tam się zmieniły, zmieniły te nazwiska, ale mówię Wam, że istnieją takie książki i polecam Wam sobie sprawdzić, chociażby albo właśnie na Instagramie samowydawców, albo u pani Agaty Kasiak. Um, zobaczyć, jeśli jesteście zainteresowani tymi książkami. Także tak, przechodzimy do um, tych książek, które sama kupiłam. I generalnie większość z nich to są chyba dziecięce książki? Kilka na pewno. Lecimy. Pierwsza książka, którą kupiłam przez Fantastykę na luzie i po prostu uduszę dziewczyny, bo one co chwilę takie piękne książki dla dzieci pokazują, że ja po prostu wszystkie do koszyka, do koszyka i jeszcze mam cztery do kupienia, ale się powstrzymałam, bo naprawdę przesadziłam w tym miesiącu, jeśli chodzi o pieniądze. Tak, to jest Elf do zadań specjalnych, dwadzieścia cztery opowiadania. Ja Wam nie powiedziałam chyba tytułu. Lecę jak ym, na śmigłach dzisiaj z tym mówieniem. I to jest taka książka, którą taka trochę kalendarz adwentowy, codziennie się czyta, znaczy można czytać inaczej, ale ym, jakby pierwszy rozdział to jest pierwszego grudnia, drugi to jest drugiego grudnia, trzeciego grudnia, czwartego grudnia, więc codziennie można sobie po prostu czytać, um, wiecie, jedno opowiadanie na noc i właśnie dlatego kupiłam. Ja jeszcze jej nie pokazałam moim dzieciom, zamierzam im pokazać dopiero pierwszego grudnia i po prostu sobie będziemy czytać to, co tutaj um, będzie. I tu nie wiem, czy tu są jeszcze jakieś zadania, wydaje mi się, że tu będą jakieś zadania, więc jeszcze jest chwila do początku grudnia, jakby ktoś chciał, to sobie można sprawdzić, um, bo wydana jest przepięknie i taka, wiecie, klimatu może dodać, nie? Um, do tych świąt i takiej troszeczkę magii nam wnieść, zwłaszcza jeśli jesteśmy zabiegani i nie mamy za bardzo jak możliwości na co dzień gdzieś tam tej magii świątecznej tym naszym dzieciom sprawić, więc kupiłam właśnie z nadzieją, że im się spodoba i że będziemy sobie czytać codziennie jedno. Następnie zamówiłam Samotną i w ukryciu Lisy Gardner, dlatego że ja dostałam od wydawnictwa um, chyba w październiku Znajdź ją, też Lisy Gardner, i to był ósmy tom. I teoretycznie z tego co wiem, to można to czytać wybiórczo, natomiast ja pytałam na Instagramie Was, um, czy czytać wybiórczo, czy, czy lepiej wszystko po kolei. No i dostałam odpowiedź, że najlepiej po kolei, bo po prostu jak będziemy czytać wybiórczo, to dużo nas ominie albo nie zrozumiemy jakiegoś kontekstu. Więc zamówiłam tom pierwszy i tom drugi i po prostu jeśli mi się spodobają, to prawdopodobnie polecę z całością, bo muszę przyznać, że wydania są piękne i ja na ogół nie czytam kryminałów, w związku z czym jest duża szansa, że mi się spodobają, bo po prostu nie będę miała jakoś takiej, wiecie, mega mocnego porównania z innymi książkami, a ostatnio próbuję, wiecie, z rzeczami, których wcześniej normalnie nie czytałam, na przykład te erotyki um, albo właśnie jakieś takie creepy rzeczy, także stwierdziłam, że spróbuję, zobaczymy, co tu będzie. Mam tylko szczerą nadzieję, że będę w stanie zasypiać w nocy. I kolejna książka z polecenia, tym razem książkowego Frika, którą też już miałam naprawdę na um, liście do zakupienia od dawna i po prostu teraz się w końcu na nią skusiłam. To jest Julia i Rekin. To jest też przepięknie wydana książka. Jeszcze jej też nie przeczytałam, ale raczej się ją będzie szybko czytać. Ona wygląda w ten sposób, że ma właśnie dużo tekstu, ale też ma ilustrację, tylko jakieś musimy zaraz znaleźć.
I z tego, co rozumiem, jest bardzo wzruszającą książką i taką też metaforyczną dla młodzieży. Także no strasznie jestem jej ciekawa i mam szczerą nadzieję i fajnie, że jest taka spójnie wydana i tu będą jakieś poszukiwania, jakaś taka, wiecie, miłość, samotność i cierpienie. Jestem strasznie jej ciekawa. Naprawdę jestem strasznie ciekawa tej książki. Jest wydana absolutnie przepięknie, też kolejna po prostu idealna na prezent. No jak ją przeczytam, to oczywiście Wam powiem, natomiast wygląda pięknie. Kolejna rzecz, o której Wam już tu mówiłam, to jest Lore Olympus. Um, mówiłam Wam ją chyba, o niej chyba też w poprzednim vlogu. Absolutnie się cieszę, że ją zakupiłam. Czytam teraz, um, przeczytałam już właściwie drugi i trzeci tom też na tym webtonie, webtoonie, czy jak to się nazywa, na tej aplikacji w telefonie. Um, I o ile czytanie tego na telefonie jest super, bo obrazki są po prostu, wiecie, większe i wyraźniejsze, no bo tutaj mamy tam, on, ten, ten komiks chyba został specjalnie stworzony po to, żeby właśnie go czytać na mm, telefonie, więc jakby każdy ten rysunek jest po prostu większy, w sensie może... Nie no, są niektóre są po prostu większe, wie, wiecie, lepiej to można zobaczyć i te kolory są wyraźniejsze i tak dalej. Co prawda jest po angielsku, od razu mówię, bo chyba nie powiedziałam. Więc przez chwilę stwierdziłam, że fajniej się to czyta na telefonie, ale muszę Wam przyznać, że jak ostatnio czytałam po nocach po prostu ten tom drugi i trzeci, to już byłam tak zmęczona tym telefonem, że po prostu czekam na tom trzeci, drugi i trzeci w Polsce i nie wiem, czy będę sięgała po ten czwarty, nie wiem, czy czwarty już został wydany za granicą, chyba nie, ale jakby tych komiksów w, w internecie jest więcej, one są jakby na bieżąco i po prostu później są zbierane i wydawane w formie książki i nie wiem, czy będę czytała dalej, bo pomimo tego, że strasznie mi się podoba ta historia i jakby chcę wiedzieć, co jest dalej, to zaczął mnie męczyć telefon, tym bardziej, że ja mam zniszczony telefon i ostatnio ciężko w ogóle mi się z niego korzysta. Um, więc po prostu prawdopodobnie poczekam, aż będą, wiecie, wydrukuj sobie je zakupię, bo absolutnie kocham, no kocham ich i kocham tą historię i to, w jaki sposób są poruszane trudne tematy, bo są po prostu pięknie poruszone i delikatnie, a jednak gdzieś tam pokazują wpływ na tych naszych bohaterów. Um, także ja polecam szesnaście plus moim zdaniem. W związku z tym na te trudne tematy, ale jeśli ktoś jest odważniejszy i chce przeczytać wcześniej, to może. Nie ma tu jakichś takich um, stricte, wiecie, mega obrazowych ilustracji pokazujących nie wiadomo co, bo tego nie ma. Natomiast po prostu są trudniejsze tematy przedstawione, w związku z czym uważam, że szesnaście plus. Natomiast no, jeśli ktoś już czyta różnego rodzaju książki i uważa, że jest gotowy na czytanie o molestowaniu albo um, o gdzieś tam, wiecie, przemocy czy toks- to, toksycznych relacjach, no to, no to ewentualnie można spróbować. Uważam, że jest przepięknie wydana i absolutnie Wam polecam tą książkę. Następne trzy książki Wam tylko tak o szybciutko wspomnę, dlatego że byłam w Biedronce i oni mają to taki, ten taki konkurs piórko, czyli jeśli jesteście pisarzem i chcecie albo chcecie napisać książkę dla dzieci, to możecie wziąć sobie udział w tym konkursie i główną nagrodą jest po prostu wydrukowanie waszej książki. Także uważam, że to jest absolutnie cudowne i ja już Wam na pewno Szary Domek pokazywałam milion razy, być może ktoś z Was pamięta, natomiast on wcześniej był w takiej innej formie, był wydany tu krótszy i był dłuższy, w związku z czym on mi nie pasował do tych wszystkich innych książek biedronkowych, które mam, na przykład te gangi świeżaków i fajniaków i tego wszystkiego, a teraz ta książka została wydana w ten sam sposób jak te całe yy, świeżaki, więc po prostu kupiłam ją jeszcze raz I tą starą zaniosłam sobie do gabinetu, bo ja pracuję z dziećmi na co dzień, więc zaniosłam sobie do gabinetu. Także absolutnie się cieszę, bo ja kocham tą historię. No i ja jej nie kupiłam samej, tylko był taki po prostu zestaw z trzech książek i akurat te dwie, tych dwóch nie mam. Tą już widziałam parę razy i ona jakoś tak nigdy mnie nie urzekła i jej nie kupiłam. Natomiast jak była teraz w tym pakiecie, to to się bardziej opłacało, więc wzięłam, bo strasznie spodobała mi się ta. Czy to jest najnowsza? dwa tysiące dwudziesty drugi? Tak. Strasznie mi się spodobała. Widzicie, jakaś taka księżniczka, kreska jest po prostu absolutnie piękna i moja. Um, także stwierdziłam, że wezmę. Jeszcze jej nie czytaliśmy, bo my ostatnio czytamy wszystko i nic z dziećmi, ale no strasznie mi się spodobała kreska i stwierdziłam, że chcę i po prostu mówię, dobra, to wezmę zamiast wziąć tylko tą. Ona kosztowała chyba dziesięć złotych albo piętnaście, chyba piętnaście. Um, więc ja po prostu, ta kosztowała piętnaście, ta chyba dziewięć, a ta nie pamiętam. I ja je razem kupiłam za um, dwadzieścia parę złotych, już teraz też nie pamiętam, ale taki pakiet był w Biedronce. Także generalnie jak um, przechodzicie w Biedronce, czasami robicie jakieś zakupy, to ja absolutnie Wam polecam te biedronkowe książki. Mam jeszcze inne z tej serii, tam mam Córkę Bajarza i tam coś tam jeszcze i po prostu lubimy naprawdę je wszystkie. Szary Domek jest najlepszy. Lecimy na koniec. Baśnie Śnieżnego Lasu. Tą książkę też już od dłuższego czasu chciałam przeczytać, więc ją w końcu zamówiłam. To jest Sophie Anderson, czyli autorka na przykład Domu na kurzych łapach. Ja Dom na kurzych łapach czytałam i też wiele emocji we mnie wzbudziła ta książka. Ja ją kupiłam, nie, ja ją wypożyczyłam w bibliotece i tak też sobie po prostu gdzieś tam czatuję na nią i już parę razy miałam ją kupić, ale zawsze rezygnowałam, bo wiecie, bo już ją przeczytałam, więc może kupię coś nowego, ale chciałabym mieć ten Dom na kurzych łapach, bo mimo tego, że byłam wściekła w połowie tej książki, w sensie na połowę tej książki, to potem po prostu zrozumiałam, o co chodzi i dlaczego. Z tego co wiem, to tu jest też jakieś takie słowiańskie klimaty są w tej książce. No jestem jej bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, także mm, zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Telefon do mnie zadzwonił, więc mam nadzieję, że tą końcówkę było słychać, widać i w ogóle. Um, jestem jej strasznie ciekawa i mam szczerą nadzieję, że mi się spodoba, ale wydaje mi się, że tak, bo już czytałam inną książkę tej autorki. I sama końcówka, tą tylko pokażę, kupiłam trzeci tom w końcu Baśnioboru, czyli w tym momencie mamy cały Baśniobór, więc jak przeczytamy, to prawdopodobnie kupimy Smoczą Straż też. Nie kupuję ich jeszcze na razie, no bo dopiero czytam drugi tom, a ten drugi tom pewnie będziemy czytali parę ładnych miesięcy, bo to jednak jest gruba książka, a ja czytam co niektóre wieczory z nimi tą książkę, nie czytam codziennie, także już więcej nic nie mówię. Malibu płonie, Taylor Jenkins Reid, czyli autorki, um, co ona napisała? I don't remember teraz. Autorki książek ym, takich jak Siedem mężów Evelyn Hugo, tak. Ym, ja mam jeszcze tu przy sobie ech, Na zawsze, ale z przerwą. Ym, wybaczcie, telefon mi strasznie popsuł humor i nie wiem, czy wrócę na dobre tory, a i tak byłam dzisiaj jakaś taka roztrzęsiona jestem, chciałam po prostu zdążyć z tym nagrywaniem.
No, podobno bardzo dobra książka, zwłaszcza że podobno bardzo dobrej autorki. Ja jeszcze nie czytałam nic tej autorki, ale ona mi się strasznie spodobała. Ja ją kupiłam w Empiku w tej takiej promocji, ona była za dwadzieścia tam parę złotych z Empik Premium. No i tu widać jeszcze taką resztkę tej naklejki, nie wiem, czy widać, ja to zdjęłam, ale tu trochę widać gdzieś tam, że to się odbiło. Ona jest też wydana podobno w twardej oprawie, więc jeśli ktoś woli twarde oprawy, to, to można sobie sprawdzić, natomiast w twardej po prostu będzie droższa. Także mam tą, oczywiście jeszcze nie czytałam. I Kissed Shara Wheeler? Nie wiem, to jest autorka książki Red, White, Royal Blue albo One Last Stop, więc też jestem jej ciekawa. Tu mamy też chyba o dwóch dziewczynach książkę i w ogóle podoba mi się to wydanie, jakieś takie jest sweet, ale w takim, nie wiem, po prostu mi się strasznie podoba. I leży sobie razem z poprzednimi. A nawet chyba nie zauważyłam, że ja tu mam taką karteczkę. Nie zauważyłam tego. Ale fajnie. A, i tu są, ym, tu są książki, które wydali w dwa dwa, a tu są zapowiedzi na dwa trzy. You've Reached Sam. Ta podobno jest dobra. Ta ma być podobno dobra. Pruszyńska. Jestem strasznie ciekawa i tej też jestem ciekawa, bo też widziałam dobre, pozytywne opinie. No i ostatnią książkę, którą wam, książką, którą Wam pokażę, jest Gothikana, którą już przeczytałam. Um, zastanawiam się, czy ją pozaznaczać, dlatego że ja sobie zrobiłam całą wielką listę znaczników w razie w, gdybym chciała. Dobrze, że tu nic nie widać, bo tam różne rzeczy są napisane. Um, I się cały czas zastanawiam, czy ją popisać, czy nie, ale wydaje mi się, że ja jej nie będę chciała sprzedać. Że mimo tego, że ja jej dałam trzy gwiazdki, spoiler, dałam jej trzy gwiazdki, to, um, to wydaje mi się, że ja będę chciała ją ze sobą zostawić, więc być może sobie ją po prostu po niej popiszę, bo jest co, powiem Wam szczerze, że jest co, ale więcej Wam nie będę zdradzać, powiem Wam po prostu w przyszłym filmie, czyli w podsumowaniu, no bo nie będę mówić tego samego teraz i um, następnym filmie. Także generalnie um, powiem Wam o tej w następnym filmie, jeśli ktoś jest bardziej zainteresowany, a jeśli ktoś chce już wiedzieć konkretnie, co myślę, no to napisałam na Goodreads, napisałam parę rzeczy na Instagramie, ale nie wiem, czy jeszcze się chyba już się nie wyświetlają, ale na TikToku um, gdzieś tam też są filmy, jeśli ktoś z Was jest na już zainteresowany, a jak jesteście gotowi poczekać, no to na podsumowaniu powiem tylko w tym momencie, że to jest dark romance z um, momentami nie dla dzieci. Także, <laughs> także tak, dziękuję Wam za oglądanie, ja już kończę, bo już mnie e, wyrywają i widzimy się w następnym filmie.